Ja wam ufam, idę na B oczywiście.
Jechanka B. Dawaj.
Jezu, a to jest w ogóle odwrócony dust. Jak chcecie zagrać, to wbijajcie do grupki na Facebooku, bo ludzie są z grupy.
Z paką
Polecam grupę.
Polecam.
Jest na krótko.
ostatni.
O kurde.
Dostowanie.
Jezu, nie, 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 nie.
Spokojnie, dawaj, dawaj.
Bierz, bierz, bierz.
Uhu.
Okej.
Może ich bijemy teraz, czekajcie.
Cofamy, cofnijmy.
A nie, nie pojedynczo, nie pojedynczo.
Uhu.
Tak.
Ja mu dałem 300.
Okej.
Dostał 145.
300 kurwa to ma 0, podawaj.
No, mam mega loła. To prawda.
We mnie 145 dostał.
Czekajcie, ja go zabiję, patera.
No nie!
Nice.
Brawo.
Ładnie.
Super. Dobra, bez czysto. Splantuj, dawaj. Idź ogarnij plecy.
Plantuj, plantuj. Plecy masz, plecy masz.
Tu jest bez.
Słyszę chyba.
Jest z pleców.
U, ale Free Fire'a mi dał. Dolny jest, dolny.
Uuu.
Chodźcie wszyscy przy jedno miejsce może, co?
Dobra, dawajcie. Żeby się zrzucić na niego.
No.
Patrz mi da.
Zrzucić się na mnie chcecie?
Z każdych stron, z każdych stron dawajcie.
Patrz ktoś tunel na info.
Ja mi jeszcze zobaczę.
Ja mogę iść. To jest tam.
Tunel.
O, dobra.
Nie po kolei, wszyscy razem.
Minus 225, minus
Sejwik, sejwik.
Ej.
225.
Dostowanie. 157 mniej.
Dobra.
Ze mnie 202.
14 mniej. Podbija ci.
Aj!
Dobra.
Ile HP zostało?
Gdzie ta paka?
Nie ma DF, ale zdążę.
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 Niepotrzebnie patrzymy.
Zdążę. Jest, kurde.
Widział, że przeskakujemy, to idziemy, ale nie?
O.
No, a mi się wydaje, że mnie oszukujecie. I co teraz?
Nie. My na
No
A, coś.
idziemy shortem.
coś ty.
Nie standard.
100%. Wbijamy, wbijamy na B,
Weź pakę, chodź,
Paka, paka,
dawajcie B.
splantujemy szybko.
paka.
Na high. Dawaj, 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 dawaj.
Paka, chodźcie.
Dojechał.
No mówię paka.
Dobra.
Jest taka.
O.
Okej. Come on. No i dzięki.
Oj. Ajajaj.
92 dostał.
<sighs> Okej.
Jezu, z Negevem to się tak wolno chodzi.
Short, gala, gala, gala.
Gdzie on jest? Aha, na szorcie.
Gala jest.
Dobra.
Plantuję na longa.
O ty.
Ej, dobra, nie
Dostał głowę, dostał głowę.
Dostał, dostał.
Kurde, no.
Dostał, dostał.
Ej, kto mi ty tak sprzedał?
Dostał głowę przez skauta. Ja, ze skauta dostałeś.
Ja pierdzielę, no bez kitu.
Z Negevem lata.
C to może być.
On na WH ma, WH ma.
Minus 50 ma.
Aha.
Widać. No, WH.
O, nie pomyślałem o tym.
Nie, nie wychylajcie.
30 mniej.
Bez sensu przez smoka.
No tak.
Dobra.
Nie.
Ale mieliście przewagę, dobra.
O, dobra, wallhack.
O kurde.
No.
Troszkę gala.
Ta molok dawał w skali.
Przecież gala.
Dobra.
Minus 50, 50, 64 mniej. Idzie gala.
Co wy na plant gracie? Brakuje mi jednego z was, kompletnie nie wiem, gdzie jest, ale...
Na plecach na pewno.
Plecy masz.
No, okej.
Po dostowanie.
Dobra.
Oj. 159 mniej.
300 AP ma.
Daj mu głowę.
Kurde, no.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Nie no, czekajcie. Zostało was dwóch. Gdzie jest jeden?
Dostał.
Jezu.
Nie masz na siebie planta.
To gdzie jest paka? Okej.
No tu jest.
Skanuj, skanuj, skanuj.
Tu jest, tu jest, tu jest.
Widzisz, pikuje.
Nice try.
Nice try.
Minus 110.
Muszę skanować drzwi. Właśnie.
O, XD.
Dobra.
Są drewniane.
No XD.
O nie!
Kurde, no bez kitu.
Po skaucie.
Dostał ode mnie ze skauta.
Minus 20.
No.
Dead?
Aj, nice try.
Ajajaj.
<sighs>
Jest BSO na pace. Na pace.
Dobra.
Oj! Przez ten slow-mo nie mógł nic zrobić.
Gdzie jest ta paka?
Fake, fake.
Defusing the bomb. To niezły fake.
No to nie jest fake.
<laughs>
No nie wiem.
Ale padł.
Ale dostał.
Ale patrz, to się liczy.
Patrzcie skrót
Chodźcie.
Chodź na minę.
tunelu.
Weź na minę.
Ale fajnie wyglądacie. W czwórkę wpatrzeni w mida, bez kitu, nie?
Skrócił.
Wow.
I on longa raczej.
Skrócił longa.
Jakie skany! Boże kochany, nie?
Aha. Fajnie.
Tylko jak on podniesie teraz autokampę, to na przypale, nie?
Idzie mida, od mida, od mida, midzie.
Mówi, że tylko pistolet.
O kurde, i to skanuje, matko.
Nie, powiedział, że pistole gra.
Dostał, dostał, dostał dużo.
Wyszedł bram, no bo nie? To mój tupał.
No, bez kitu, dobra, tak to będzie mi ciężko. Dobra.
Jest, przyszedł okno.
On 200, wyszedł okno.
No.
Dostał zawy.
Dostał zawy, no.
Aj, na besie, na besie.
Dostał zawy.
Jezu, gdzie ta paka?
Dziękuję.
Trafisz, trafisz.
No i...
Nice.
Nice, brawo.
Bez szans.
Nice!
Bez szans.
Elegancko.
No nie, nie bij, nie bij, nie bij, nie bij. Dobra.
Aj. 100, 150 mniej.
Okej.
6.
Next.
Nice.
No ten! Ktoś, Cortez, zostałeś z tyłu i mnie obiłeś za 411, no dramat.
Brawo.
<laughs> Ej, midem chwili.
I nam idzie, nam idzie.
He. Dobra, to jest bardzo duża głupota.
Dostał dużo, strasznie. On dostał dużo.
Chyba go to zabolało, nie?
No, powiem wam, że tak sobie pikowałem, bo wiesz, się czujesz
Ode mnie dwa.
Dobra, dawajcie, to idziemy.
trochę niezniszczalny, jak masz tyle HP.
Dobra, dawajcie na long.
Zdenerwuję.
Plantujcie najlepiej na longa.
Chcę to.
O, nice.
O!
O!
Aha!
Ale hedzi.
No ale mówię, da sprzedał.
No.
Tylko bez defa też zaczęliśmy to.
No tak, ale mamy 60 sekund paki, spoko.
O Jezus, właśnie.
Nie.
My mamy
A nie,
Tam ile?
pewnie z 20.
on ma 30, on ma 30, on ma 20.
Tak?
O, no, ktoś dobrze mówi, no.
No wiedziałem. Ja wiedziałem. Był.
Short, short, short
No i to.
A, short.
jest.
Short, short, short.
Niż my cofniemy.
Cofnął chyba, cofnął chyba,
<laughs> Właśnie.
Cofnął?
cofnął chyba, cofnął chyba, no.
To wyjdzie.
Był na B. <laughs>
Jacob.
Był, już go nie ma. 40 sekund.
I jest.
Dawaj, dawaj, dawaj szybko.
Lećcie weź szybko. Zrotujecie z tego wszyscy.
Wszedł.
Oj.
O Jezus.
Że Global więcej zadaje.
Oj.
Co nie?
150.
O luju. Nie trudno.
Nie, dobra, nie bawię się.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dawaj, walcz!
No ile?
Nie, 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 ile
Jo.
No ile?
dostałeś?
Oj.
Jezu, zostało mi 100 HP coś, no.
420.
O nie.
Kłopoty mam.
Nie.
No nie, cały czas stoi.
Cool.
Dobra.
Dostał.
55. Infinity Ammo.
73 dostał, 73.
Nie, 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 nie.
Ma minus 100, minus 100 ma.
Ode mnie jest 155.
Dobra.
Short, short, short.
Jezu, tak jakby nie do końca jest tak, jak ja myślałem.
Flashuję.
Coś się zepsuło.
Joj, joj, kłopoty.
Ja tu widzę, że on zaraz mi da wyleci.
Nie!
Granatem.
O, z wallhackiem.
O nie, on ma tego granata.
Aha, i teraz nie ma wallhacka.
Ale wiecie, wcześniej miałem walla cały czas. Teraz mam na granat.
Teraz ma tylko granat, no.
Short.
Short cały czas. Z kałaszkiem.
Short.
Pojedzie.
Po headzie.
Dobra.
Minus połowa. 40, bo to nie jest połowa.
<laughs> No minus połowa.
Chyba poszedł.
Jezu! Co ty tu robisz?
Ja stoję.
Masz tam. No i co, on wycofał?
126 mniej.
Co ty? Matko. Teraz mogę wam powiedzieć, kojarzycie mecz z orzełkami?
Mogłem nie pikować.
No, coś się kojarzy.
No to jestem jak na orzełkach.
Aha.
Ojej, oj.
No i przypał z tą bronią teraz.
Cześć. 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 Jezu, ale my jesteśmy stary patolo... Nie, ty mnie zostaw. Ty mnie z tym magiem...
Nie, nie, nie. 256 mniej.
Ile ja ci dałem z tej autokampy, nie?
Jezu, ja myślałem, że...
Ja mu dałem połowę prawie.
Wejdzie.
No, połowę, znowu 50?
No!
No.
Nice.
<laughs> Nice.
Włączyłem teoretycznie coś, co powinno być na kałachy.
Gala. Czy long, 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 long.
Ale nie pamiętam, co miałem na kałachach, więc ciężko mi to określić.
Long jest.
Ale dobra. Załóżmy, że mam teraz tryb na kałachy.
Dobra, już jest git.
On podchodził tego longa w końcu?
Chyba nie.
Nie, nie, nie. On puszczał.
A.
Gdzieś jest ten autonub, ale nie wiem gdzie.
Nie wiem, haka.
Muszę uważać.
Ile on trwa ten night?
A co ty, stary, tu na tym B?
20 sekund chyba.
Już jest
B jest, B jest.
I no B jest!
na B.
Co ty infa nie dostałeś?
Plantuję. Za boksem.
Prawda? Dobra. Wallhack on.
Lewo BS, lewo BS.
Włączyłem walla i jest git. Uff.
Defuj jeden.
Weź ty mnie z tym... Jezu.
Ostatnio. Nie masz defa.
Bez defa.
Dobra.
Aj.
Oj.
No.
Nie miałem jak.
GG.
Dzięki wielkie za gierkę, dzięki.
Się grało kiedyś, co?
Cortez, możesz mieć coś z tradingiem?
Tak. Ta, bo ja mam tego przez pocztę, bo ostatnio na lana jak sobie robiłem, to musiałem przez pocztę, bo na kompie miałem tego SteamWorlda.
Dobra, a mniej więcej kiedy to ci się naprawi już?
Nie wiem, z 15 dni chyba było trzeba czekać, nie wiem ile.
O kurde.
No dobra, no to tak długo będę czekał, pamiętaj, żeby
A.
Ja podtrzymam.
mi przypominać i tak dalej. Bo...
O, dzięki wielkie.
I... Proszę bardzo. I na koniec Rina.
Już potwierdziłeś, tak?
Tak, powinno być, czekaj.
Już jest.
Dzięki za kacza.
Proszę,
Nowa oferta
Już
proszę.
wymiany.
patrzę.
O, scout.
Zobaczcie, czy tam macie, no.
Faktycznie coś jest.
Dzięki za...
Jest kałach.
Wszystkie cenowo tak samo.
Dziękuję za skaucika.
Pięknie.
Dziena.
Dziena, dziena bardzo.
Proszę, widzę, że już dwie osoby zaakceptowały. Dobra, dzięki jeszcze raz wielkie za giereczkę po pierwsze i dzięki raz wielkie za co?
Spoczko.
To wszystko. Ile łapeczek przypomnijcie?
7,5
7,5.
7,5
tysiąca.
7,5
tysiąca.
7.
tysiąca.
Dobra, no to 7,5 tysiąca i pamiętajcie, żeby like, subskrypcja i wbijacie do grupy i to na tyle.
Ale o dzwoneczku zapomniałeś.
Dzwoneczek.
A przepraszam, właśnie o dzwoneczku zapomniałem.
Wow.
Dobra, trzymajcie się, yo!
Jo.
Hello.
No cześć.
Cześć.
Cześć.